Poruszamy się teraz w kierunku kamienia w Breli. Chcemy zaliczyć tą atrakcję.
Plaża Punta Rata.
Tutaj naprawdę fajnie zrobione jest. Zobaczcie, tutaj na cypelku jest prysznic, także darmowy. Także w Breli macie darmowe prysznice. I bardzo ładnie tutaj to wygląda. Piękna plaża. No, naprawdę warto przyjechać do Breli. O, i tu mamy ten wielki głaz. Ogromny. Zejdźmy tu po schodkach. Tak wygląda plaża. Wielki głaz.
Idziemy w kierunku głazu, kamienia, symbolu Breli. Plażują ludzie, bardzo dużo ludzi. Więcej niż w Makarskiej. <laughs> Po lewej knajpka, po, po, po prawej knajpka, a po lewej plaża. <laughs> Ale powiedziałam. Idziemy, idziemy, szukamy kamienia. Jeszcze chwila cierpliwości, proszę Państwa.
dziewięćdziesiąt metrów.
<laughs> Po prawej mijamy domki, gdzie można wynająć nie tylko pokoje, ale także sprzęt. Hulajnogi. Ale fajne pieski.
To jest w Breli naprawdę warto przyjechać.
Harty.
No i to powinno być tu.
Przeszliśmy taki spory kawałek i nie ma kamienia. Nawigacja pokazuje, że tutaj powinien być, a go po prostu nie ma. <laughs> Piszcie, jak wiecie, gdzie jest.
Zobaczcie, tutaj w Breli można skuter wynająć. Tutaj ceny.
Super, bo jest tutaj siłownia. O, akurat panowie ćwiczą. Rewelacja. Dzieciaki ćwiczą też.
Tutaj widać całą mapkę plaż.
Na rowerach by to można fajnie zwiedzić.